Gdzie oni jadą wszyscy? Ty, kurwa, konwój jest. W sumie jadę z nimi. Zdążę się załapać? Szybko, szybko, szybko. O chuj! O chuj! O! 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 O mój Boże! Ja pierdolę. Chyba potrzebuję jednak pomocy pastora w tym wszystkim. Wydaje mi się, że chyba zostałem pokarany tutaj za niepodjęcie decyzji in time. O mój Boże, czy my możemy to skończyć? O kurwa, co się odpierdala? Ja pierdolę, czekajcie. O nie, nie, silnik tego pojazdu jest zbyt uszkodzony, kurwa, nie mogę wyjść. Boję się wyjść, nie mogę teraz wyskoczyć, muszę być na ziemi. Ja pierdolę. <laughs> O nie! Dobra, widzowie. O chuj! Aaaa! Pomocy.
Dzisiaj już miałem tak, sąsiada, co mi przewierci przewody elektryczne, sąsiadkę, która mnie zalała,
O! Boże, jak dobrze, że to ty.
człowieka, który spadł mi z nieba, upały. Hmm, coś się mi dzisiaj spotka. Ja sobie zanotuję to.
O! A możesz po karetkę zadzwonić, kurwa?
Nie no, spokojnie.
Ja pierdzielę.
Zawiozę cię, nie będę taki.